Cześć! Ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Dzisiaj gramy sobie w gierkę Horror w Arkham, gra karciana, scenariusz Nieprzerwany Krąg. Jest to scenariusz zero, czyli taki pierwszy, pierwszy początkowy, gdzie nawet nie mamy prawdziwego bohatera, tylko takiego tymczasowego, bo celem scenariusza jest po prostu uzbierać jak najwięcej, e, jakby jak najwięcej mm, tych e, zasobów potrzebnych, tych wskazówek, bo tak naprawdę podobno, podobno ten, e, ten scenariusz ma taki koniec, że nasz koniec tych bohaterów jest nieunikniony. Więc tu chodzi o to, żeby jak najwięcej zebrać tych, e, tych wskazówek i je tutaj, y, że tak powiem, składować. Nie ma tu za bardzo dużo postępu, ani e, tajemnic, ani aktów, ale jest ciekawie, jest ciekawie, więc spróbujmy. Zaczynamy grę jako Valentino Rivals, czyli zamożny filantrop. Pan Valentino no, jest bardzo zamożny, bo ma aż dziesięć, zaczyna z dziesięcioma zasobami. I znają, ma jeszcze tutaj tak, tak, taką atut znający kogo trzeba. Mamy też karty na ręce, zaczynamy z nimi. E, są różne, w sumie dużo się odnoszą do naszych zasobów. No i na start zaczynamy już w zwarciu z, z widmowym obserwatorem. Jest to przedwieczny, widmowy, elitarny potwór, czujny łowca. I ogólnie jest bardzo silny. Eee, jest tutaj, że on generalnie nie ginie, bo jak, jak go pokonamy, to leczymy go, z, z zupełności go leczymy i po prostu jest jakby wyczerpany w tym pomieszczeniu. Trzeba po prostu zwiewać wtedy od niego i tyle. Um, dobrze. I niestety ma ten y, cechę łowcy, więc będzie się poruszał y, cały czas za mną. No niestety. Więc zaczniemy swoją rundę, no chyba od walki. Tak mi się wydaje, że tutaj no niestety trzeba się z nim pobić, bo będzie nam będzie zwarci, będzie siedział nam na ogonie cały czas. On ma tutaj wartość bojową trzy, to oznacza, że my mamy wartość bojową dwa, co jest bardzo mało. Ale zaraz zobaczę, co da się z tym zrobić. Dobra, wykorzystamy tutaj wydarzenie, czyli zagrywamy, kiedy inicjuje test umiejętności, jest to też bitka. Yy, wykonaj test umiejętności, zamiast wykonywać test wskazanej umiejętności, wykonaj test umiejętności zasobów. Mamy dziesięć. Twoja podstawowa wartość umiejętności do tego yy, testu jest równa połowie twojej liczby żetonów zasobów w puli zasobów, zaokrąglając w dół. Super. Czyli mamy pięć. Mamy pięć do trzech, czyli możemy sobie pozwolić tak naprawdę na yy, minus dwa. Więc zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tą kartę odrzucam.
Musimy oczywiście dobrać z woreczka, magicznego woreczka, dobieramy modyfikator do testu, żeby nie było, legalnie wszystko. I mamy, chyba to jest porażka, tak. <laughs> To jest porażka, taka z urzędu. Porażka z urzędu. Mm, to już automatyczna porażka. No nie fajnie, pechowo wam powiem. Bardzo pechowo. <laughs> Ojejku, no. Najgorzej. Okej, to w takim razie robimy podejście numer dwa. <laughs> Podejście numer dwa i tym razem, czy ja chcę coś używać? Okej, yy, tutaj zużyję na zagranie karty. Yy, takiej o. To jest nasza broń. To jest Derringer czterdzieści jeden. I to jest jako akcja druga, więc zagrywam ją. I tu mam trzy naboje. I mogę w walce zużyć to, żeby dostać plus dwa do bitki. I ja tak zrobię. Ja tak zrobię, czyli zużywam, znowu się biję po raz kolejny. Próbujemy e, z nim się pobić i spróbujmy. Mamy teraz cztery do trzech. Spróbujmy coś fajnego wyciągnąć. O, a tu niespodzianka. Plus jeden. Okej, zgadzam się. Jak najbardziej się zgadzam, czyli udaje nam się go pokonać. On jest... E... Powiem wam, co się teraz zorientowałam, że ten widmowy obserwator był tutaj, w holu. Tu, gdzie, gdzie był, gdzie był. A my mieliśmy walczyć z cienistym ogarem. <laughs> Autentycznie. On miał mniej tego, akurat ma mniej tego do testu, do ataku. Ale okej, dobra, to nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, bo ja go pokonałam tak czy siak. Było podejście numer jeden nieudane totalnie z urzędu, a drugie udane, więc yy, nie ma dla mnie znaczenia. Tutaj nic się jeszcze nie zdarzyło takiego, żebym nie mogła tego cofnąć. Więc tak czy siak dopiero pierwsza runda za nami, bo dopiero dostał pierwsze obrażenia, a potrzebuje dostać trzy obrażenia. Także no. <laughs> Także spoko. Więc to była nasza y, trzecia akcja. Okej, teraz mamy niestety, stety fazę wrogów. Więc teraz nas atakuje ten cienisty ogar. I mm, atakuje nas tu, jak widać, w tym miejscu ma tylko jedno serducho, więc atakuje nas wytrzymałość. Mamy pięć, także luzik. Yy, spoko. I zaczynamy nową turę. Faza mitów. Yy, faza mitów. Będziemy teraz już, bo w pierwszej rundzie jest ona pomijana, więc teraz śmiało w nią będziemy cisnąć. Nie wiem, czy jest sens, czy nie kładzenia, ale mogę położyć ten żeton zagłady.
Bo i tak nie, nie robimy żadnych postępów, jeżeli chodzi o te karty. Teraz jest taka rzecz, że dobieram jedną kartę z tej talii, talii mitów, czy coś takiego, potworów. I mamy Neofita Loży. Jest to jakiś humanoid kultysta srebrny świt, czyli będzie się bił ze mną. Znowu jakiś gość. Mamy tylko jedno H P, ale już się ustawiają w kolejce. Normalnie ja nie mogę, w kolejce się ustawiają. Rozstawienie dowolna, pusta lokalizacja. Dobrze, bardzo się zgadzam z tym. Po tym jak Neofita Loży wejdzie do gry, umieść na nim jeden żeton zakłady. Okej. Balkon. Niech, niech idzie na balkon, się przewietrzy, bo jak najdalej. <laughs> Jak najdalej. I teraz tak, teraz jest faza badaczy, czyli faza naszego Valentino. Będziemy się bić. I ja znowu zużywam z pistoletu jeden nabój, żeby mieć cztery. cztery do dwóch, więc tym fajniej, że mamy tutaj cztery do dwóch i to nie jest cztery do trzech. Więc możemy nawet dobrać minus dwa i będzie git. Mamy czachę, a czacha oznacza, już wam mówię, to coś złego. Minus trzy. Ok, jeżeli twój test zakończy się porażką, jest to próba ataku. <laughs> Rozpatrz każdą zdolność nawiedzona twojej lokalizacji. O nie, o nie. A właśnie, bo my jesteśmy w sali bilardowej i ona ma taką cechę. Już wam mówię. Musisz odrzucić atut, który kontrolujesz, albo otrzymać jedno obrażenie. Atut. Nie, wolę otrzymać jedno obrażenie. Jak, jak mam wybór, to wolę się otrzymać jedno obrażenie. O, i cyk. I znowu przegrana. No nie, najgorzej. Drugi ruch oczywiście atak, zużywam e, ostatni nabój. I cóż. cztery do dwóch. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. zero. Super, idealnie. Mamy zero, więc dostaję drugi atak. I trzecia, ostatnia akcja, podejście numer trzy, to zużywam e, to właśnie ten atut, o którym sobie przypomniałam. E, wyczerp znającego kogo trzeba do tego testu umiejętności dodajesz plus jeden do wartości umiejętności za każde pięć żetonów zasobów. A mamy dziesięć, więc dodajemy plus dwa. E, I co to oznacza, że mamy teraz cztery do dwóch. Tak samo jak wcześniej. Mamy... O, to jest coś na plus. Zyskujesz dwa żetony zasobów. Plus jeden do wyniku testu. Super. I zyskujesz dwa żetony zasobów. Zgadzam się jak najbardziej. dwanaście. Super. Takie trochę zbieractwo, ale <laughs> na dobre wyszło. I trzecia, e, trzecie obrażenie, więc on odpada z gry.
I się bardzo cieszę w takim razie. <laughs> Okej, super. To była trzecia akcja. Niestety wszystko zużyliśmy, wszystkie akcje. Eee, no trudno, ale przynajmniej chociaż już mamy coś. <laughs> Dobrze, teraz będzie faza wrogów, więc ten gościu, właśnie, bo zapomniałam, on po, ma łowcę, więc on będzie się zbliżał. On jest w holu, więc teraz zasuwa do y, wiktoriańskiej sali. Czyli teraz jest tutaj. Mm, będzie się do nas zbliżał każdym, z każdym tak naprawdę ruchem. Faza utrzymania i co? I lecimy, faza mitów, czyli dobieramy kartę. I tu jest diabelskie głosy. Odkrycie. Wykonaj test, yy, wykonaj test woli. Każdy punkt, o który test się nie powiódł, czyli zakończył się porażką. Odrzuć jedną losową kartę z ręki. Za każdą kartę, której nie możesz odrzucić, otrzymasz jeden punkt obraże- przerażenia lub jedno obrażenie. Ten test dostaje plus jeden do trudności za każdą kopię diabelskich głosów znajdujących się w stosie odrzuconych. Nie, nie mamy tego. Dobra, więc robimy test. Yy... Test woli. On ma wolę na jeden, to jest test woli trzy. No powiem wam, no nieźle. Mamy tu coś. Wezmę chyba, gdy pieniądze mówią. No. I tutaj po prostu mamy yy, równo na połowie żetonów, czyli mamy sześć. sześć do trzech. Myślę, że wygramy to, ale spróbujmy, spróbujmy. Mamy jeszcze modyfikator. Czaszka, czyli minus trzy, czyli sześć do trzech, czyli do zera. Czyli udało nam się idealnie. Idealnie się udało. No i super. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cieszę się. Faza badaczy. Pierwszym ruchem będzie zbadanie tego pomieszczenia. I to jest test intelektu trzy. Mamy test, mamy trzy intelektu. Więc jest dobrze. Rzucam yy, kartę spryt. Jak posiadam dziesięć żetonów lub więcej zasobów, to zyskujemy dwie, dwa intelekty. Więc mamy pięć. Więc lecimy. pięć intelektu i modyfikator zero. No i super. Czyli zdajemy i dostajemy tą piękną, cudowną wskazówkę. To był pierwszy ruch. Drugim ruchem będzie to, że wchodzę sobie do sali trofeów. I tu otwieramy sala trofeów. Jest nawiedzona oczywiście. Yy, Okej. Wykończone drewnianymi panelami ściany tego pomieszczenia obwieszone są gnijącymi głowami najróżniejszych zwierząt.
Kiedyś stanowiły symbol wpływów i władzy, teraz zaś stały się heroldami śmierci i zepsucia. Nie możesz pozbyć się wrażenia, że przeszywają cię martwymi spojrzeniami, kiedy, spojrzeniami, kiedy przeszukujesz pokój. Tu też mamy jedną wskazówkę. Trochę bieda. Ruchem, ruch był drugim, ruchem, ruchem drugim był ruch. E, I co? I zgadujemy, zgadujemy, <laughs> nie zgadujemy, tylko robimy test. I tu mamy dwa. Tu mamy dwa. I ja wyczerpię znającego kogo trzeba i dostanę to każde pięć, czyli plus dwa, czyli będziemy mieć trzy. Nie, będziemy mieć pięć. pięć, czyli e, pięć intelektu do dwa intelektu. Myślę, że na spokojnie damy radę. Sprawdźmy. Plus jeden. Super. Idealnie. Dostajemy wskazówkę. Wskazówkę dostajemy. I to był trzeci ruch. E, więc teraz, no niestety, stety, faza wrogów. Przychodzi do nas widmowy obserwator. Siemaneczko, dzień dobry. Dobrze, że tą salę już zwiedziliśmy. O tyle fajnie. Więc on się porusza, ale nie atakuje, bo jest chyba albo ruch, albo atak, albo to, albo to. Więc przyszedł do nas. Jesteśmy z nim w zwarciu, więc musimy go zaatakować w następnej rundzie, niestety. Eee, dobra. Okej. Następna runda. Faza mitów, czyli karta z tej oto talii. Demoniczne fletnie. Mroczna fala. Odkrycie. Jeżeli fletniarz Azota, Azatota znajduje się w grze, zada jeden punkt przerażenia każdemu badaczowi w jego lokalizacji i każdej połączonej lokalizacji. W przeciwnym, w przeciwnym razie umieść demoniczne fletnie w grze obok talii tajemnic. Jeżeli w grze znajdują się trzy demoniczne kopie, trzy, de, trzy kopie demonicznych fletni, odrzuć się i rozstaw fletniarza Azota w zwarciu z obiektem jego polowania. Ok, to jest pierwsza taka karta, więc na razie nam nic na szczęście nie robi. I co? I bijemy się. Nie mamy wyjścia. Nie mamy wyjścia, więc atakujemy. Czy ja mogę jakąś kartę zagrać fajną? Dobrze, on ma trzy ataku, mamy dwa, więc wyczerpię ten e, znający kogo trzeba. Dostajemy plus dwa, czyli dostajemy cztery. cztery do trzech. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić.
Minus dwa, ok, ale ja mam taką kartę jak pewna wygrana. Zamień minusy na plusy, modyfikator. Czyli zamieniam to na plus dwa, czyli udało mi się. Więc dostaję jedno obrażenie. O, jest jeszcze takich pięć. <laughs> No nieźle. Dwie i pół, pół, nie, półtora rundy. Półtora tej rundy. No dobra, yy, kolejny ruch, czyli atak. I tym razem y, używam jego umiejętności. Podczas wykonywania przez ciebie testu wydaj dwa żetony zasobów, aby obniżyć poziom trudności poziomu testu, poziom trudności testu o, o jeden, czyli mamy dwa do dwóch, czyli nie, nie mogę mieć teraz żadnego modyfikatora negatywnego, bo będzie kaszanka. Zero. <laughs> Haha, idealnie. Idealnie. Dobra, i trzeci, trzeci atak. Trzeci atak. No chyba atak. Chyba zrobię to samo. Wydam dwa, dwa zasoby, dwa żetony zasobów. I znowu jesteśmy na zero. Plus jeden. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. No dobra. Czyli trzy ataki pod rząd udane. Niestety teraz jest faza wrogów, więc od nas atakuje i tu ma atak i H P, i mózg. Czyli i mózg, i serducho. Niestety. Um, no dobrze. Dobrze, lecimy z kolejną turą. Mamy tutaj kolejną kartę. Szepty w mroku. Odkrycie. Umieść szepty w mroku w grze obok talii tajemnic. Każda lokalizacja zyskuje nawiedzona. Otrzymujesz jedno przerażenie. Koniec rundy. Odrzuć szepty w mroku. Okej. Czyli każda lokalizacja otrzymuje, ale chyba tylko na czas trwania tych szeptów w mroku, tak mi się wydaje, bo ciężko by było spamiętać, że potem wszystkie mają jakąś dodatkową umiejętność. Więc do końca rundy to się dzieje. Teraz podejście numer dwa. I spróbujemy go pobić, więc ja wyczerpuję tego, kogo trzeba. Mam tylko pięć zasobów, mam, czyli mam niepełne pięć, tak? Mam pięć i trzy, więc tylko jeden plus jeden, czyli mamy trzy do dwóch. trzy do trzech, o, przepraszam, trzy do trzech. Także jest remis, muszę wyjść na zero albo na coś lepszego. Mamy zero, o kurczę, dobra. Jeszcze tylko jeden sukces i będzie sukces.
Więc ja wydaję te dwa żetony, żeby zrobić, yy, zmniejszyć poziom testu na dwa, czyli dwa do dwóch. Znowu wychodzimy na jakieś zero, mam nadzieję. Czaszka. O nie, minus trzy. I jeżeli test zakończy się z, yy, yy, porażką, musimy rozpatrzyć zdolność na wiedzę na twojej lokalizacji. Ale nawet nie wiem, co tutaj jest na tej sali trofeów. Mamy, tracisz dwa żetony zasobów. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Za każdy żeton zasobu, którego nie możesz stracić. Okej, to nie ma znaczenia. I jeszcze tutaj, pamiętacie, tutaj jest ta karta. Szepty w mroku. E, otrzymuj jeden punkt przerażenia. To też, to też się dzieje teraz, w tym momencie. Najgorzej. No i dobra, i co? Słuchajcie, kurczę. Faza wrogów teraz. On nas bije. Ostatnie H P nam zostało. Ostatnie H P. Padniemy tutaj zaraz. Eee, ale lecimy od nowa. Zobaczymy, co to za karta. Diabelski głos. O nie, już jedne takie są. Test. <laughs> Test siły woli. Test woli trzy. Eee, I za każdą kartę, dobra. Dostaję plus jeden do trudności za każde diabelskie głosy. Już mamy, czy mamy test cztery. Czyli test woli cztery, bo już są jedne diabelskie głosy. Kurczę, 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 kurczę. Um, mamy wolę na jeden, a musimy mieć cztery. Najgorzej. Będziemy odrzucać karty, jak nic. Uwaga. Biorę. No nie mogę nic zrobić za bardzo. Nie chcę też. Plus jeden. Ok, czyli mamy dwa do czterech. dwa do czterech. No nie. Czyli odrzucamy dwie karty. Te, które tak, tu chyba odrzucać kartę mamy. Tak. Losową, ale mamy tylko dwie, więc odrzucam dwie karty. Chcę już chcę go zaatakować. Ja chcę go zaatakować ostatnim tchnieniem, więc robię to, że y, za każde pięć zasobów... A nie, nie mogę tego zrobić, bo nie posiadam pięciu, więc y, odrzucam dwa zasoby i zmniejszam ten poziom na dwa do dwóch. Jest remis. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyjdzie minus jeden. No nie. O nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Autentycznie. Trochę hazardzista, ale ostatnie podejście. Dwa zasoby. I jeszcze raz. Ostatni.
O, jest dobrze, jest dobrze. To oznacza, że, że mamy plus jeden do testu i dostajemy y, dwa zasoby. Wracają do nas. Super, a on zostaje pokonany. W sumie nie do końca pokonany, tylko bardziej taki, yy, on się leczy, ale jest yy, z... Yy, <laughs> jest wyczerpany. Więc on się dopiero później się odczerpie, że tak powiem. Ej, to super. Mamy jeszcze jeden ruch. Mamy jeszcze jeden ruch. Więc ja uciekam od tego szaleństwa, wchodzę do wiktoriańskiej sali. O nie, a tutaj nie ma, słuchajcie, żadnych, yy, żadnych wskazówek. No najgorzej. No dobra, okej, to tyle. Yy... Faza mitów. Lecimy. Demoniczne fletnie. Okej, one są już drugie. Jak będą trzy kopie demonicznych fletni, to się pojawia ten gościu, fletniarz. Ale na razie nic się nie dzieje. I, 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 i co? Ruszamy się teraz tu do holu wejściowego. O, mogę uciec! Mogę uciec! To by było pie- piękne zwieńczenie naszej historii. To jest akcja. Przedzierasz się przez główne drzwi posiadłości, uciekając z widmowego wymiaru i pozostawiając resztę ocalałych na pastwę losu. Jestem sama. Dla mnie spoko. Tylko to jest... Yy, co to za akcja? Ha, to jest aktywacja zdolności. Więc ja bym chciała to zrobić jak najbardziej. Wydaje mi się, że i tak ten całkiem z sukcesem nam się tu udało wszystko ogarnąć. Jak najbardziej, robię to. Uciekamy, zwiewamy stąd, słuchajcie. Let's go. I to jest koniec scenariusza zerowego. To jest taki prolog, trochę taki początkowy scenariusz. Ledwo udało nam się przeżyć, ale wydaje mi się, że całkiem z sukcesem. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi się bardzo podobało. Pierwszy raz grałam w ten scenariusz. To nie jest podstawka. W podstawkę grałam kilka razy, ten scenariusz jeszcze nie. To był mój pierwszy raz. No, także mi się podobało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa! Cześć! Pa, pa!